Jak ci się podoba?
Ej, to jest dobry plan.
Co? Nie.
Nie.
Co?
Karimata.
O ty.
Zostawił nas pewien brodacz, niestety został zmiesiony przez lawinę, no nie udało nam się odkopać, no przykro mi.
Może i nie ma bunkrów, ale i tak jest zarąbiście, nie Serek?
Bo ja tu jestem.
Udało się nam zakopać Jarosława, czyli nastała nowa era drużynowych duktu.
Ha, no dobra, teraz to ma sens.
Nie gadaj, że mnie teraz nagrywasz.
Nagrywam.
Teraz to ma sens.
Wow!
Wiedzieliście, że dzisiaj jest 28 grudnia, czyli Międzynarodowy Dzień Pocałunków. A my dzisiaj z Sulimą ucałujemy idealne schronisko Pietrow. Dziś jesteśmy na szlaku czarnym. Ruszyliśmy parę minut temu.
Pietrowa woda!
Słucham?
Pietrowa woda!
Pietrowa woda. Będziemy dzisiaj z okazji tego dnia całowywać naszego Pietrowa. Później zobaczymy, gdzie dojdziemy dalej.
Tą wodę Saguaro.
Jestem doktorem 10. No to tak, nogi mnie bolą, zostałem tutaj zmuszony, żeby jechać, kazali mi jechać. No Sylwester jest niedługo, miałem jechać do Zduniaka, a nie wiem, jak się plany potoczą, bo mogą mi autokary odjechać. No i co, no i ale życie się toczy dalej, nie wolno się poddawać. Never give up, never what?
Dobra. Postój numer 4, Jarosław Zasadzki nie daje rady. Stare kości i tytanowe kolana. Po prostu wózek inwalidzki albo hospicjum, no. Idziemy dalej, idziemy ponad godzinkę.
Dobra, chłopaki, już wiemy, kto śpi w tym dzisiaj poza jaskinią.
Ja robię polarnika, człowieku, mam to gdzieś. Mogę robić dzisiaj.
Wiemy, kto śpi poza jaskinią.
Możemy ten. Więc tak, i idziemy dalej. Serek szykuj nosze dla dziadka.
Polecam wam oglądać vloga do końca, kto przeżyje tą wędrówkę.
<laughs> Dobra.
Są to bałwany.
Ej, faktycznie, bo to są bałwany?
Ideja. Tak.
Ej.
Dzisiaj tak wyglądają, to są
Stado bałwanów.
I jak spadli na dół, to już tam nie było człowieka za bardzo. Co zbierać? Także nie polecam schodzić ze szlaku. Ty mnie nagrywasz, nie? Tak myślałem.
O, to jest taki akurat kamień idealny.
Idealny kamol.
To znak przeciwko tobie? Że to żebyśmy na ciebie uważali?
Nie, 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 to nie ten. A tu jest teren monitorowany, ja bym tu uważał, oni tu monitorują. Monitorują chłopaki ostro tutaj teren.
Może jest bezpiecznie, idziemy?
Idziemy, wiewiór?
Dobra, idziemy.
Cześć i czołem. Jak to schronisko się nazywało? Bugabonga, Petrowa. Petrówka. Za chwilę wejdziemy.
Damy radę.
A przy tym jest ciepło, więc nie wiem, czy na zewnątrz bym nie zjadł śniadanka. Co wy na to?
Czekaj, wiesz, jak są takie edity.
Chcecie w środku usiąść?
Me gusta, me gusta.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la...
O!
3, 2, 1, 3, 2, 1, akcja!
Nie, nie,
Czeko sobie śromną na ten tamtemu ziomkowi z tyłu.
Tak.
No nagrywam już.
Zdecydowanie, no.
No tak, no to dobrze, cieszę się.
Gościu, tak sobie teraz jechać po tym takim fajnym, pięknym śniegu.
Ty też nagrywasz? Nagrywamy już.
Dobra.
Wystarczy tylko na wyjazd pojechać.
Wystarczy na wyjazd i wystarczy znokautować jakiegoś gościa w pomarańczowej kurce i tak samo jak wystarczy wejść na to schronisko, mówić.
No. Dobra, zaczynasz mówić coś sensownego, czy... Zaczynasz mówić coś sensownego już?
Tak. Mówię.
Ale mam... A, ten, fuck.
Udało nam się dojść z Jarkiem Zasadzkim na jego własnych nogach.
Słuchaj, szczerze zafajdany.
Kolego, tu są nagrywki, nie? Uspokój się.
Nagrało się, że mnie rzuciłeś śniegiem, pozwól się.
Nagrało się, że ty rzuciłeś mnie śniegiem.
Nie.
Doszliśmy, daliśmy radę. Jarek też dał radę, mimo upływu czasu i używania telefonów podczas.
No i widzisz, już od razu na telefonie, no ach ta
Już patrz.
Patrz, już patrz, na telefonie od razu siedzi.
dzisiejsza... Nie no, ach ta dzisiejsza starszyzna.
Ta dzisiejsza młodzież.
Tragedia.
Masakra. Jesteśmy pod jakim schroniskiem?
Petrowa Bouda.
Petrowa Bouda. Za nami jest...
Petrowa Fauda.
A jesteś w stanie zapamiętać chociaż raz nazwę schroniska?
Nie, ale pamiętam tamto, że tamto schronisko to jest odrodzenie.
No więc pamiętaj chociaż raz.
Tak. Było bardzo ciężko, daliśmy radę, pokonaliśmy stado wilków, watachę wilków. I co?
I żmije, żmije.
Żmije, przeszliśmy żmije, przeszliśmy jęczenie wiewióra i prawo godności.
Ej, dobra, teraz czeku przesadziłeś, nie? Ani razu nic nie powiedziałem. Żałosny teraz jesteś.
Nie no, jęczał, bo kamera mu nie działała.
Bardzo, bardzo to była katastroficzna wędrówka z nim, nigdy w życiu.
A no dobra, no to, ale to tylko kamera, nie?
Słuchamy, nie oceniamy, tak? Ta wędrówka była masakryczna z wiewiórem i już nigdy więcej nie będziemy z nią wędrować.
Ale... Dobra, koniec nagrywa. Ej, ja przestaję nagrywać, ziomek, nie?
Next, chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Jest 1,5 metra śniegu. Zdecydowanie za mało.
Tak, gdyby był z nami Jastrząb, to by już go z nami nie było.
Zdecydowanie za mało.
I już był tonął.
Dlatego go nie ma.
Już był tam. Dlatego go nie ma. Był, ale się zatopił.
Idziemy szukać więcej śniegu.
Tak. Co są Śląskie Góry?
Śląskie?
Śląskie skały.
Może nie są czarne, są zielone.
No właśnie, powinny być z węgla.
To nie są śląskie. Gdzie węgiel?
I zaczyna się po prostu boleć.
Znajdujemy się na
I wtedy jak ruszysz, to już jest ciężko.
Śląskich kamieniach.
Ja tak kiedyś byłem na pierwszym rajdzie.
Śląskich Kamieniach na pewno?
Tak, śląskie kamienie.
No, wydaje mi się.
Tam są czeskie kamienie.
Tak.
Tam są czeskie kamienie.
Po naszej lewej mamy czeskie kamienie.
Pokaż, serek, serek pokaż.
Serek, pokaż czeskie kamienie, tam, tam,
Tam. Tam.
Czeskie!
tam, czeskie.
Nie siebie, tam są skały.
Za nami są śląskie kamienie.
O!
Jesteśmy trochę nie za bardzo zadowoleni z tego, ponieważ nie są czarne, nie są z węgla.
Stoję, nie? Bo wtedy faktycznie
Ale czeskie wyglądają prawie tak samo jak śląskie. Niestety.
Lekko wyżej.
Ogólnie tam są Czechy. Jak widzicie, Czechy po raz pierwszy od stuleci mają dostęp do morza.
Tak. I jesteśmy z tego faktu bardzo zadowoleni i będziemy się tam kąpać. Właśnie nas inwalida zaczął atakować śnieżkami, albo to był Jarek. Jeden z nich.
Nie, to chyba.
A, no czyli inwalida.
Inwalida.
Pierwsze problemy techniczne w sensie stawowe. Kula umiera. Kula da radę. Ja wierzę w kulę. Kula, dasz radę?
Wszyscy
Da radę.
Wszyscy
wierzymy w kulę.
Wszyscy
Wszyscy wierzymy w kulę.
wierzymy w kulę.
jesteśmy wiarą w kulę.
Nikt nie chce go nosić po prostu.
Dobra, kula.
<laughs>
Oczywiście jesteśmy na 1413 metrach teraz.
Tak, tak jak powiedział szef, jesteśmy na tylu metrach.
1413 metrów.
Ilu jesteśmy metrów?
1413.
A temperatura goręcej niż w domu.
1400 metrów.
Listu nie grzeszy pamięcią, ja zauważyłem podczas tego wyjazdu.
Śnieg dookoła, a temperatura większa niż w domu. Najgorsza rzecz jest taka, że to jest po prostu upalnie wręcz jak na góry. Piękna pogoda, nikt na to nie był gotowy. Absolutnie nikt nie był gotowy na to, że będzie taka pogoda. Jesteśmy w Czarnej Przemięczy. Czarnej Przełęczy. To są murzyskie kamienie? Co jest napisane?
Murzyskie?
Czeskie kamienie.
Murzyskie.
Czeskie kamienie, a przed nami wielki szyszak.
Nastała wiekopomna chwila założenia raków. Kula, jak się z tym czujesz?
Bardzo źle.
Bardzo źle. A czekaj, na co my next chodzimy? Szysznik? Szyszniuk? Szyszownik?
Szyszak.
Szyszak?
Great Szyszak.
Wielki szyszak.
Wielki szyszak. Tak, tak myślałem.
Mega szyszok.
Tak mówiłem. Może i nie ma bunkrów, ale i tak jest zarąbiście, nie Sarek?
Bo ja tu jestem. Naprawdę, gdyby nie było mnie, to byłabym stypa totalna, naprawdę. Gdyby nie ja, wjazd byłby bez uczuć. Nikt by nic głupiego nie powiedział.
Znajdujemy się przy śnieżnych kotłach, już się dowiedzieliśmy od szefa. Ja myślę, że tutaj jakby ktoś poleciał w dół, miałby mega śmiesznie. Właśnie Jarek idzie w dół, więc też będzie mega śmiesznie. I co?
I ja bym tam wyskoczył z takim, wiecie, taką wiewiórką i tak bym leciał.
No, ej, ale nie, myślę, że to jest za nisko.
Nie, nie jest za nisko. Na spokojnie, z takiej wysokości.
To byś musiał od razu rozprostać swoje wiewiórcze skrzydła.
Słyszałem takie pas, nie? Ale...
Szefie, jak ci się podoba?
Co się stało? Rak się zepsuł?
Chyba tak.
Szefie, jak ci się podoba?
Ej, nie masz
Pytanie, jak wam się podoba, bo mi zarąbiście, nie? W sensie ogólnie nam jest fajniej tu być, bo po prostu to widzimy, nie?
Boże.
Wy obejrzycie to tu.
A że ale jesteś starym influencerem tutaj.
Nam jest fajniej, bo...
Wie.
Śnieżne kotły, jakby ktoś tu... A ona nagrywa, bo nie miga?
Powiedziałem, tak, nagrywa.
A nagrywa, no to to są śnieżne kotły. Jakby ktoś nie wiedział, nie był tu nigdy. Polecam, zwłaszcza zimą, bo wtedy wyglądają najlepiej, bo widać te wyżłobienia. I tutaj często schodzą lawiny, także ogólnie fajnie jest. Dobra, to w nocy idziesz do wielkiego... O, next idzie na Śnieżkę, ty do wielkiego stawu i łowi się ryby, tam są ryby.
Nie. Nie, trzeba arbuza wziąć i tu zrzucić arbuza.
Na śnieżce?
Aha, Kula, jak ci się podoba?
Ej, to jest dobry plan.
Co? Nie!
Nie.
Co?
Karimata.
O ty! Ona tam jest.
Karimata.
Karimata spadła. A to moja?
Tak, twoja.
A to jak ona wypadła?
Pójść ci po nią?
O, z rakiety.
Zaczęła powoli i wypadać.
Nie, kosa nie.
O dupa.
Mam linę. To jest za lekka trochę, ale no cóż. Nie chcę zostawiać śmieci w górach.
Nikt nie chce.
Uważajcie jakoś z tymi ptakami.
Tylko żeby ta gitara nie spadła, bo ci urwę łeb. <laughs> Będziesz dopiero tam schodził. No i gówno. Uwiesiło się.
Może nadaj na walkie-talkie, że spadła karimata, może ktoś podejdzie.
Spadła karimata.
O! Prawie.
Karyma to za burtą.
Nie, czemu złapałem śnieg?
No.
Po wielu próbach karimata zmarła.
Śpię na podłodze, nie?
No zmarła. Może miała fajny taki bungee, ja bym to nazwał. Bungee z nożem, bez bungee.
No niestety, po wielu próbach, wielu godzinach karimata zmarła.
To nie jest zachód, to jest poranek następnego dnia.
Cześć, Serek.
Co to timelapse jakiś? Ej, nagrywasz film. Fajnie w tej małej kamerce, tak jakby mi się morda rozszerza, takie mam kino.
No masz szerokokątny. Zgasło światło. I zgasły już nasze siły.
Zgasły nasze siły i teraz jakieś komplikacje się zrobiły.
Dotarliśmy. No jak zawsze, no. Klątwa duktu. Siła, moc. Wiewiór, udało się?
Jest cebula.
Udało się. Bolą mnie troszkę nóżki. I to tyle. I bolą jeszcze ramiona i plecki troszkę.
Wiewióra, podnieś ręce do góry.
Ogólnie w siódemkę będziemy spać w takim małym pomieszczeniu.
Wiewiór, ja...
Nie!
Nie!
No i...
Matko bosko!
Ale dobrze, że to nagrałeś.
Nie! Nie trzymaj tego chlebu tak, bo on pęka.
Jest dowód. Jest dowód.
Szybko kładź.
Puszczasz 7 dukciarzy doświadczonych Jak zastępowych prócz serka, bo on dopiero się rozgrzewa. I co? I nie kupuję oleju do smażenia.
Tu jest szef, proszę.
Klasyka.
Nie, ale co, ale...
Klasyka
Da radę bez oleju.
Ofumu Jezu kumulu kaketu kakakakane. Amudżare kuna Jezu kani kani kuna volkani ni kani kane. Amudżare kuna Jezu kani kani kuna volkani ni kani kane.
Smacznego.
Wszystkim tu łaskawie zgromadzonym.
Proszę, Jarek, ładowarka oddaję.
Ja jednak nie opowiem.
On nie umie latać.
Co ty timelapsa robisz z tego, jak ja jem?
Tak.
Lubię podróże, lubię kwiatów woń, zielone wzgórze. W dupie. I morskiej wody toń.
Już to muzykę, co nie?
Kominka blask. Gdy zapadasz. Czy nagrywasz jak czterech pierdzielę?
On wszystko na tej...
Wszystko nagrywam.
Butirari, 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 bu. Nie, aż nie zgaśnie.
Ej, mogę zrealizować GoPro?
Zróbmy mu tam z 2-3 razy może. To jest soft reset, czyli po prostu wyłącza go na twardo i
Gdzie jest mój telefon?
Wow!
włącza jeszcze raz. Może się ci ten po prostu jakoś system zawiesił czy coś.
Ale piękny riff.
Ja tylko chciałem zapytać, bo...
Będę cię wkurzał, dlatego przytrzymam.
Lisu będzie vlogował noc, godzina po
Dasz mi nie
A to jest
godzinie.
wiem, zdjęcia obejrzeć i pójść spać w końcu, nie?
tak tragiczne vlogowanie, nie? Ja nie mogę.
Jestem zawiedziony, Lisu.
Miał.
Jestem zawiedziony.
Jarek,
W ogóle Lisu to się teraz zbyt profesjonalnie.
Co?
o której tam wstać, żeby...
Witamy dzisiaj. Jest 29 grudnia, czyli Dzień Świętej Rodziny. I my dzisiaj naszą wspólną rodziną ZZ-u pójdziemy dalej. Gdzie? Jeszcze tego nie wiemy. Wiewiór, jak ci się dzisiaj spało?
Dzisiaj spało mi się bardzo dobrze, chociaż druh Stanisław Sierżysko-Serek niestety, ale kopał mnie w nocy, mnie budził.
Proszę, proszę podejść tutaj oskarżonego.
Ale zapraszamy, ale dał mi pastę do zębów, więc jest okej.
Widać mnie?
To jest masakra.
Widać cię.
Po pożywnym śniadaniu z mrożonych
Siadaj tam.
Daj kolanko.
parówek z balkonu jesteśmy gotowi, aby wyruszyć dalej.
Tak.
Po co? Po nasz cudowny obiad. Czym będzie
Kebab na cienkim.
kebab. To jest to. Co, Serek, uważasz o kebabie?
No ja jadłem kiedyś kebaba w Szklarskiej, byłem z Fenkiem i bardzo smaczny, ale szczególnie fajny jest pan, co wydaje kebaby i mówi do nas: misiaczki, już wasz kebab jest, misiaczki, misiaczki, chodźcie, chodźcie i tak, no, taki pan kebab jest. Taki Turek.
Czemu on mu siedzi na kolanie?
No właśnie też to zauważyłem teraz.
No.
Chłopaki, powiem wam tak. Kamera bardzo nie lubi nagrywać nikogo, kto nie jest lisem, ponieważ wiewióra całego zablurowało.
No, nie
No to widzisz, to jest po prostu ta aura.
Więc
To jest ta aura.
złapałeś ostrości.
widzicie, bo, tylko wspomniałem o wiewiórze i od razu się wyłączyło ten ostrość całkowicie.
Okej.
Masakra, to jest katastroficzne. Dlatego mamy tutaj profesjonalną kamerę z tej strony.
Tutaj mamy drugą profesjonalną kamerę, ale...
No. Jarek, zrób tak jeszcze raz.
I?
Przeżyjemy.
Zobaczymy, jak wywołam tutaj lawinę, czy się uda. I czy to spadnie i wzruszy tamtą.
Łapać cię?
Nie trzeba. Zobaczymy, czy ona się tutaj, ten nasyp puści. O! Widzieliście?
Mhm.
Widzieliście, jak jest gładka powierzchnia tam?
Tak. Mhm.
Bez problemu. Dobra, to teraz tutaj był łatwo, był taki nawis. A teraz zejdziemy w to nasze miejsce.
O.
No i spróbujemy tutaj wzruszyć to. Najpierw nóżkami sobie przejdę, taki tuptający next nocą. Sobie idzie. Bardzo łatwo się wbijam w tą miękką pokrywę, którą tam mieliśmy. Tak przechodzi kolejny, kolejny, kolejny. I zobaczcie, że tak wydeptuję sobie taką ścieżkę tutaj. I ten śnieg tutaj jest w tym miejscu nacięty. No i w momencie jakbym włożył tutaj trochę więcej wysiłku.
Oho, pękło.
Porusza się?
Pękło.
No.
Pękło.
Pęka?
O. Tak, idealnie tam, gdzie pchałeś, pękło. O.
Widzicie to?
Ale chunk.
Widzicie, jak się zsunęło? I wtedy lawina jak spada, to to ma średnicę.
Tak, dzisiaj zajęcia były bardzo fajne, nauczyliśmy się sporo rzeczy, utrwaliliśmy i nabyliśmy wiedzę o lawinach. O lawinach śnieżnych w górach. Nauczyliśmy się rzeczy tych najprzydatniejszych
Widzisz, nie działa.
i tego typu.
Brawo. Czekaj, czekaj. Dobra, no.
Wywołaliśmy lawinę, to było bardzo fajne. Uczyliśmy się, jak pływać w śniegu. Zakopaliśmy Jarosława Zasadzkiego.
What?
Udało się nam zakopać Jarosława, czyli nastała nowa era drużynowych duktu. Zaraz robimy Igrzyska Śmierci o to, kto przejmuje drużynę.
On zawsze kochał góry.
Tak. I co? Zaraz Igrzyska Śmierci, Serek. Myślisz, że wygrasz na drużynowego?
Jestem pewny.
To jak to zaczynamy?
No dobra. Czekam, aż się wywali. O! <laughs> Poza superbohaterska. Serek, robisz szóstkę zuchową jako hobby horsy?
Ten będzie tematyka główna. Pojedziemy na kolonię i będzie ten, będziemy na hobby horse'ach jeździć.
A może tak szóstkę nazwiesz hobby horsiary?
Hobby horse.
Hobby horse.
Robisz tak, Serek?
Tak.
Okej, wycofuję mojego brata z trzustki słuchowej.
To zostawił nas pewien...
Zostawił nas pewien brodacz, niestety został zmiesiony przez lawinę, no nie udało nam się odkopać, no przykro mi.
Nie udało nam się odkopać, utknął. Teraz wyruszamy samodzielnie na podróż do auta.
No.
Kula jest tutaj najstarszą osobistością z największym doświadczeniem w prowadzeniu.
Tylko że nie ma szefa, możemy wydać resztę pieniędzy na cokolwiek chcemy, czyli...
A pieniądze mam ja, a nie szef miał w swoim plecaku, więc jest dobrze.
Tak, czyli lecą na oscypki. Witamy w sekcji piłkarskiej. Dzisiaj tworzymy te dwie wielkie, potężne paczuszki za 999 zł. Mogą wypaść naprawdę dobre rzeczy. Więc zaczniemy już od... Dobra, otwieramy paczuszkę. Co w niej będzie? Ja myślę, że drogie... O nie, tutaj widać. Z tej strony. Są limitowane karty. Tak, pierwszą kartą jest...
Odwróć się i tak do tyłu.
No nie, nie widać. A ona jest tu... A dobra. Co jest? No.
<laughs> Czemu dwustronne?
Dobra.
Dobra. Pierwszego mamy Watkinsa.
Watkinsa.
Watkins.
Chelsea. Weź daj trochę wyżej, żeby były widać te wszystkie. Mamy kogoś tam.
Mkhitaryan.
Jamal Musiala.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dobry, bardzo dobry.
To akurat dobrze.
O, tutaj odwrócona.
Dobry drop, dobry drop.
Martinez.
O,
Lautaro Martinez.
skubany. A tu mają tyły?
Masterkarta.
Jest star karta pierwsza. Master Martinez. Rodrigo. Jest!
Jest.
Ale są grube miliony.
Nie, ale dobrze, dobrze, dobrze.
To kosztuje 100 tysięcy złotych polskich. Ej, dobra, wiem, kto jest następny. To jest jakiś
Zinchenko.
Zinchenko i uwaga. Ja już zobaczyłem.
Uwaga.
Ja już to zobaczyłem. To jest nasz polski narodowy patriota.
Reakcja.
Wielki Polak Robert Lewandowski.
Robert
Robert.
Robert Lewandowski.
Lewandowski!
Robercik.
Robert.
Unbeatable.
Wow.
Proszę zobaczyć.
Nie widać, nie złapał ostrości.
Pięknie. I później, i na koniec Luka Modric.
Proszę zobaczyć. Luka Modric.
Cała, widać, że ta cała, prawda, te wszystkie karty opłacały się, kosztowały, nie wiem, myślę, że razem kosztują około 120 tysięcy dolarów za 999 zł.
Opłacały się.
To jest po prostu czysty zysk. To jest interes, na którym da się wyżyć. Teraz przejdziemy do paczki numer 2.
Da się zrobić miliony. Paczki numer 2.
To ten.
Teraz to jest już jedyna, jaka została, więc jest po prawej.
Więc jest sprawa.
Jest prawa. Uwaga.
Jest prawilna.
O, czekaj.
Jest niesamowita.
Uwaga.
O.
Dobra.
Jest, pierwszy.
Mazoruri.
Mazraoui.
<laughs> Zrobi.
Mogło być lepiej, ale to akurat mogło być lepiej.
Di Marco.
Mogło być lepiej.
Di Marco.
Na razie nic takiego.
Gabriel Magalhaes.
Gales i
Muller!
O, Müller.
Thomas Müller.
Muller!
Thomas Müller, winner. To jest the winner.
Winner. Winner.
Mamy jakiś duo z Interu. Tak? Tak, to jest Inter.
Tak.
Tak, to jest Inter.
Çalhanoğlu i Barella.
Barella. Jest, mamy duo. Mamy pierwsze duo Fortnite.
Bardzo, bardzo dobra karta, bardzo solidna.
Nika Sule. Max Power. On ma Max Powera, chłopaki. De Bruyne.
De Bruyne!
De Bruyne.
Dobra, i zaraz zobaczymy, kto będzie tam ostatni. To master class. To jest po prostu klasa światowa. I uwaga, ostatnia karta. Alvaro Morata.
Morata. Nie są.
Ej, on ma tutaj tak pod kątem. Tak widać coś. Dobra, ale jakby dodając wszystkie karty, które dzisiaj udało nam się, prawda, tutaj dropnąć. Najlepszą, myślę, że najlepszą jest nasz Polak, Robert Lewandowski.
Bez żadnej konkurencji.
Bez konkurencji.
Bardzo solidne statystyki w ataku.
Bardzo solidne statystyki w pomocy, bardzo solidne statystyki wszędzie, wszędzie.
Prawdopodobnie
To jest najlepszy.
Naprawdę.
tak, wszędzie.
Top class, to jest po prostu top class. Myślę, że na drugim miejscu albo Müller, albo Modric.
Nie wiem. Modric? Kurde, ja bym uplasował De Bruyne na drugim miejscu.
De Bruyne najlepszy
De
De Bruyne?
podający.
Bruyne też może być, no.
A na trzecim chyba
Musiala.
<laughs>
Rodrigo, chyba Rodrigo.
Musiala jest dobry, ja w nim w FIFA grałem, to on ma 5 gwiazdek sztuczek, naprawdę, nie wiem jakiego ona.
Ale nie tutaj, ma kiepską kartę.
To jest dobry zarobek. To jest około cała karta, całe te wszystkie karty 300 tysięcy polskich dolarów.
Cześć.
Ja myślę, że to jest to, co uda nam się wyciągnąć. Ja jestem bardzo zadowolony, nie wiem jak wy, chłopaki.
Jestem bardzo zadowolony.
Szczególnie tutaj z Robercika.
Ten Robert Lewandowski na polskim rynku naprawdę chodzi za gigantyczne sumy. Za gigantyczne sumy.
Grube miliony, grube miliony.
Grube miliony.
A podwójna karta to jest naprawdę to.
Double.
Może nie, może sam w sobie, gdybyśmy dostał osobną kartę Çalhanoğlu lub Barelli, nie byłbym zadowolony, ale podwójna. Jakie to jest rzadkie. Jakie to jest rzadkie, naprawdę. Te dwie karty same w sobie, no dobrze, może jeszcze z Millerem, są warte tyle samo, co cała reszta.
Tak, myślę, że to jest połowa tego wszystkiego.
Te trzy karty.
To jest połowa całej ceny.
Jeszcze nie mam przekalkulowanego tego, ale tak na oko, naszym eksperckim oczom, te trzy karty się ukazują jako najważniejsze, najlepsze.
Tak, więc dziękujemy. W następnym odcinku może uda się otworzyć następne, ale dzisiaj dziękujemy. Idziemy uczcić pamięć Roberta Lewandowskiego i tej karty poprzez zjedzenie oscypku.
Patrzę, nagrywasz teraz? Tak. No i ja fajnie, to nie?
Kosa, nastał wiekopomny moment. Odnaleźliśmy, albo nas odnalazł już poległy pod śniegiem druh Borsuk.
Pokaż ludzi, którzy idą jak głupki.
My szliśmy tak jak oni. Szliśmy, wtedy pojawił się on. Cały w busie.
Parę godzin wcześniej.
Noga!
Kopyłaś, no? O, nogę widać, nogę.
Noga! O!
Nogę widać.
Nogę!
Stój, stój, stój!
Gdzie jest?
Kto ma saperkę? Saperkę dawaj.
No ale nie trzeba saperką, rękami!
Gdzie saperkę? Rękami.
Ale ostrożnie, ostrożnie. Szukamy głowy, głowy szukamy.
Gdzie jest głowa?
Łeb, łeb, łeb.
Tu jest głowa.
Tu będzie, tu będzie.
Delikatnie, delikatnie.
Tu coś jest?
Zdejmuj, zdejmuj, zdejmuj.
Dobra.
Tu jest.
Hop, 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 hop. Jest! Przeżył! Przeżył!
Nie, przeżył!
Nieprawda, że ci siedzieli grubasy na przystanku i czekaliście na mnie, nie?
Nie.
Nieprawda, nie było.
Masz to nagrane?
Co za kłamcy, nie?
Masz dowód?
Nie, nie ma dowodu.
Co tak kłamać, nie? Tak, żeby były różne bardzo, nie? Że tam sosy różne.
Ci bardzo nie idzie.
Jemu nie idzie, mi idzie.
Nie? I on to robi, jakby robi nie?
No ja mówię, że mu nie idzie.
Tylko sobie mam suwaczek, nie? Potem sobie trochę bieli dodaję często, żeby było tak
Masakra, LO1.
Następnym razem biorę Rola.
potem robię ostry.
LO1 to nie jest w jakichś restauracjach porządnych, to ja nie wiem.
Biela burgami.
Jak normalny człowiek wchodzą.
Oni mają najbliższą restaurację.
Nie spodziewałem się, że to będzie takie duże.
Nie? I jakby w porównaniu
Najbliższą restaurację.
Next, czuję się już dobrze. Tak, tak samo jak czujemy się dobrze z faktem, że wracamy do domu.
Po co te wyjazdy w ogóle?
To jest koniec naszej wycieczki, Wiewiór.
Koniec naszej wycieczki.
Żegnam.
Yo. Wysiadam do busa, jadę go sprzątać.
Nieprawda.
Tak,
Ja też sprzątałem.
nie sprzątałeś!
Sprzątałem.
Wracasz do domu, wracasz, a nie sprzątasz, pajacu.
Panext. Panext. <laughs>
Że dojechaliśmy do Zielonej na stację piękną. Jarosław tankuje już nam tutaj wóz. Jeśli Jarek pojedzie do Wrocławia oddać wóz, to też tam wtedy będzie druga część czyszczenia. No a tak to jak wszystko dobrze pójdzie, to myślę, że posprzątamy wóz i za jakieś 15-20 minut może będziemy w domu.
Biwak Sulimy tak naprawdę nie skończył się wczoraj, tylko dzisiaj na stacji Wrocław-Muchobór, bo to tutaj musiałem odstawić naszego busa. Także Wiewiór trochę naściemniałeś. A teraz to już naprawdę koniec. Do usłyszenia na kolejnej wyprawie Sulimy.